Witam Cię w piątej części tej sześciodcinkowej serii, w której dzielę się z Tobą swoją wiedzą, swoim doświadczeniem, jak krok po kroku zbudować sklep internetowy na WordPress WooCommerce. Ja nazywam się Dariusz Pichalski i już od kilku lat w swoich materiałach wideo pomagam Wam tworzyć strony lepsze, strony bardziej funkcjonalne oraz takie, które na Was zarabiają. Jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem tego kanału, możesz to zrobić właśnie teraz. A w dzisiejszej piątej części tego cyklu pokażę Ci, jak zoptymalizować pod SEO Twój sklep internetowy na WordPress WooCommerce, aby jak najszybciej piął się w wyszukiwarce Google. Serdecznie zapraszam. Pierwszą i najważniejszą rzeczą w całym procesie optymalizacji SEO Twojego sklepu internetowego, Twojej strony internetowej na WordPress, na WooCommerce jest znalezienie odpowiednich słów kluczowych, pod jakie będziemy w ogóle optymalizować nasz sklep internetowy na WordPress WooCommerce. Nie jest to takie oczywiste, jak za chwilę zobaczysz. Pokażę Ci trzy świetne, darmowe narzędzia, z których możesz od razu skorzystać, które pomogą Ci znaleźć te właściwe słowa kluczowe, pod jakie należy zoptymalizować pod SEO Twój sklep internetowy, Twoje produkty, Twoje zakładki, tak aby szybko piął się w wyszukiwarce Google. Zrobimy to na przykładzie torby na laptopa. Załóżmy, że jesteś sklepem z elektroniką, sprzedajesz między innymi właśnie torby na laptopa, masz produkty, właśnie takie torby, taką kategorię i chciałbyś zoptymalizować swój sklep właśnie pod taką frazę kluczową. I wydawałoby się oczywiste, że należy oczywiście optymalizować taki sklep, produkty pod właśnie tę frazę, pod frazę torba na laptopa, etui na laptopa. Jednak zoptymalizowanie, nawet gdyby było jak najbardziej dobre, właściwe, na tak ogólną frazę, jaką jest torba na laptopa, nie spowoduje, daj Boże, żeby tak było, ale moim zdaniem będzie ciężko wypozycjonować sklep na taką ogólną frazę. Dlatego tutaj należy znaleźć dość takie bardziej niszowe, że tak powiem, frazy, bardziej skondensowane, które mają może mniejszą liczbę miesięczną wyszukiwań, ale łatwiej Ci będzie się na takie frazy wypozycjonować. I pierwsze dwa narzędzia, jakie chciałbym Ci w tym materiale pokazać, są to rozszerzenia do przeglądarki Chrome, do przeglądarki Firefox też one są. W opisie tego filmu podaję linki właśnie do przeglądarki Chrome z tymi dwoma rozszerzeniami. Pierwsze rozszerzenie jest to Keyword Surfer.
Są to narzędzia darmowe, one mają swoje płatne rozszerzenia, ale w tej serii korzystamy tylko z darmowych narzędzi, tak abyś krok po kroku mógł zbudować właśnie sklep internetowy i skutecznie go zoptymalizował, korzystając jedynie z darmowych narzędzi. Także pierwsze narzędzie Keyword Surfer. Ja już mam właśnie te narzędzie zainstalowane i w momencie, kiedy wpisuję moją frazę kluczową w wyszukiwarce Google, ten Keyword Surfer sobie działa i tak pokazuje mi tutaj takie dwie wartości. Pierwsza to jest liczba miesięcznych wyszukiwań danej frazy i tak na przykład właśnie widzę, że miesięcznie ta fraza jest wyszukiwana ponad 18 tysięcy razy, a tutaj mam taką stawkę w dolarach, tutaj mam 22 centy i to oznacza, że mniej więcej tyle musiałbym płacić za wejście z reklamy Google Ads na moją zakładkę, jeśli taką reklamę chciałbym wykupić na Google Ads. No ale to nie jest materiał o reklamie w Google Ads, tutaj skupimy się na optymalizacji pod SEO danej frazy kluczowej. I tak, wpisując torba na laptopa, która jest, tak jak mówiłem, frazą dość ogólną, Keyword Surfer sobie tutaj działa i on mi niejako wypluwa propozycje słów kluczowych, na które mógłbym zoptymalizować daną zakładkę czy stronę produktu. I tak jak widzimy, na przykład mamy torba na laptopa 17, torba na laptopa 14, 15,6, etui na laptopa 15,6, czyli zawężamy tą ogólną frazę kluczową torba na laptopa do bardziej konkretnych, tak? Mamy też tutaj inne bardzo fajne frazy, na przykład torba męska na laptopa, torba na laptopa damska. I tutaj w tej kolumnie volume mamy liczbę właśnie miesięcznych wyszukiwań. Możemy wybrać te frazy, które są bardziej skupione na bardziej konkretnych właśnie słowach kluczowych, ale mają też dość sporą liczbę wyszukiwań. Tutaj też mam taką kolumnę similarity, czyli tak jakby procentowo mam pokazane, na ile ta fraza nowa zaproponowana przez te rozszerzenie Keyword Surfer jest zbieżna z tą frazą, którą ja sobie wpisałem w wyszukiwarce Google. Bardzo fajna opcja, pokazuje nam, sam jak widzisz, pokazało mi tutaj tych wyników wyszukiwań dość dużo. I kolejnym narzędziem, które chciałbym Ci pokazać, to jest też rozszerzenie do przeglądarki Chrome i nazywa się Keywords Everywhere. Również wystarczy zainstalować te rozszerzenie w naszej przeglądarce. Wpisujemy tutaj daną frazę i tutaj, jak widzisz, te takie tabelki z tą literką K właśnie odnoszą się do odnoszą się właśnie do tej frazy, którą wpisałem. Tutaj mam related keywords oraz tabelkę People also search for, czyli to, co ludzie jeszcze wyszukują. I tutaj również mam pomysły na dane frazy kluczowe, pod które mógłbym zoptymalizować dany wpis czy stronę mojego produktu. Te frazy również są tutaj podlinkowane, mogę sobie kliknąć w daną frazę i zobaczyć wyniki wyszukiwania właśnie dla danej frazy kluczowej. Oprócz tych dwóch narzędzi samo Google ma też właśnie świetny, że tak powiem, system podpowiadania. Proszę zobaczyć, co się stanie, jeśli wpiszę torba na laptopa. Od razu Google pokazuje mi pomysły na frazy kluczowe, pod które mógłbym zoptymalizować mój sklep internetowy. Niżej, na samym końcu, jeśli sobie zjadę, to zawsze mam 8 wyników wyszukiwania właśnie takich, jak sam Google podpowiada, podobne wyszukiwania, pod które mógłbym zoptymalizować mój sklep na WordPress WooCommerce. I trzecim narzędziem, które chciałbym Ci pokazać, to jest to strona Answer the Public, również darmowa stronka. Tutaj należy wpisać naszą frazę kluczową oraz kraj, na jaki chcemy badać te słowo kluczowe. W naszym przypadku oczywiście jest to Polska i tutaj mamy różne pomysły na tak zwany długi ogon. Jest to pomocne na przykład, gdy mamy bloga w naszym sklepie internetowym. Warto założyć bloga w sklepie internetowym. Pomaga on bardzo znacząco w pozycjonowaniu sklepu internetowego. I warto właśnie na tym blogu pisać eksperckie artykuły. I tak na przykład, gdy sprzedajemy te torby na laptopa w naszym sklepie internetowym i nie mamy pomysłu, na jaki temat pisać artykuł w naszym sklepie internetowym, to tutaj mamy takie podpowiedzi. No na przykład weźmy sobie, tutaj mamy w tym pierwszym takim kółeczku niejako pytania, tak? Czyli jak, kto, w jaki sposób, kiedy i tutaj ta strona nam podpowiada całe właśnie takie frazy, które są wpisywane w Google i warto właśnie takie tytuły nadawać naszym wpisom na blogu i pod takie frazy optymalizować dany wpis na naszym blogu, w naszym sklepie internetowym na WordPress WooCommerce. I tak mamy na przykład jaka torba na laptopa. I warto właśnie napisać wpis, który tak się po prostu będzie nazywał. Jaka torba na laptopa. Gdzie kupić torbę na laptopa. Dużo osób jest właśnie, którzy wpisują taką właśnie frazę. Warto napisać wpis o takim właśnie tytule i oczywiście w tym wpisie na naszym blogu podlinkować produkty, które mamy w swoim sklepie. I tutaj zobacz, mamy całą skarbnicę propozycji Na wpisy na blogu, na te frazy, które też warto wstawiać w opisach produktów, w opisach kategorii, ale o tym porozmawiamy sobie za chwilę. Jest tutaj masa naprawdę słów, fraz tak zwanego gotowego, przepraszam, z długiego ogona. Wszystko też mamy alfabetycznie posegregowane, także piękny gotowiec, tylko brać i tylko działać. Jeśli już mamy wybrane te słowa kluczowe, pod które będziemy optymalizować nasz sklep internetowy na WordPress WooCommerce, warto zainstalować odpowiednią wtyczkę w naszym sklepie. Darmowych wtyczek jest sporo. Trzy takie najbardziej popularne to All-in-One SEO, RankMath oraz Yoast SEO. Ja osobiście korzystam właśnie z Yoast SEO i w tym materiale pokażę Ci właśnie, jak za pomocą tej wtyczki Yoast SEO zoptymalizować Twój sklep internetowy na WordPress WooCommerce. Przechodzimy sobie do zakładki wtyczki, dodaj nową i tutaj sobie zainstalujemy właśnie tą wtyczkę SEO Yoast. Jest to bardzo prosta, intuicyjna wtyczka w swoim działaniu, która można powiedzieć krok po kroku przeprowadzi Cię przez cały proces optymalizacji SEO Twojego sklepu internetowego, która właśnie w sposób dość wizualny, można powiedzieć, pokaże Ci, co należy poprawić w optymalizowanej Twojej witrynie, co jest dobre, co jest złe, za pomocą kolorów żółtego, czerwonego oraz zielonego. Włączamy sobie właśnie tę wtyczkę i przejdziemy bardzo szybciutko przez taki konfigurator tej wtyczki, który jest naprawdę dziecinnie prosty i zajmie dosłownie minutę. I tu mamy właśnie ten konfigurator, który jest w takich 9 krokach. Proszę się ich nie bać, one są naprawdę bardzo szybkie. Pierwszy punkcik mamy, czy nasza strona jest gotowa do zaindeksowania, czy jest w trakcie budowy i nie powinna być indeksowana. Jeśli robicie swoją stronę, zwłaszcza jeśli robicie ją z gotowego szablonu i macie wgrane zakładki, macie wgrane produkty z gotowego szablonu, to warto kliknąć tę opcję, że moja strona jest w trakcie budowy, tak aby Google nie indeksował tych stron, tych produktów, które nie są wasze, które dopiero będziecie przerabiać. Ja zaznaczę opcję, że moja strona jest już gotowa do zaindeksowania. Klikamy przycisk dalej. Następnie wybieramy, co przedstawia nasza strona. Tu wybieramy oczywiście sklep internetowy, klikamy dalej. Tutaj sobie zaznaczamy, czy jest to organizacja, czy jest to osoba.
I tutaj w przypadku sklepu polecam zostawić organizację. Możemy wgrać logo, możemy wgrać linki do naszych social mediów. Tutaj mamy widoczność w wyszukiwarce i wstępnie opcje są oczywiście zaznaczone jako tak, tak aby wyszukiwarki pokazywały nasze wpisy, nasze strony, nasze produkty. Wszystko jest zaznaczone na tak. Klikamy oczywiście tutaj dalej. Wielu autorów treści, klikamy nie. Przechodzimy ustawienia tytułu, nazwa witryny. Tutaj wpisujemy nazwę naszego sklepu. Separator zostawiamy ten domyślny, który tutaj jest. Klikamy sobie dalej. Tutaj możemy sobie ustawić, że nie chcemy, aby nasza witryna była śledzona przez twórców wtyczki SEO Yoast. Klikamy dalej. Tutaj mamy, można powiedzieć, taką trochę reklamę w tej wtyczki. Klikamy dalej i zamykamy ten kreator. Gdy mamy zainstalowaną tę wtyczkę, pierwsze co powinniśmy zrobić, to wgrać do naszego panelu Google Search Console mapę witryny. Wtyczka SEO Yoast jest bardzo fajna, bo pozwala nam taką mapę witryny do naszego panelu Google Search Console dodać. Jeśli jeszcze nie dodałeś swojej witryny, swojego sklepu do panelu Google Search Console, to polecam Ci to właśnie zrobić. W opisie tego filmu znajdziesz link właśnie do Google Search Console, gdzie należy dodać naszą witrynę i tam w panelu właśnie Google Search Console jest opcja na wklejenie mapy witryny. Mapę witryny wygeneruje Wam właśnie wtyczka SEO Yoast. Przechodzimy sobie tutaj ogólne i w ogólnych mamy pod zakładkę funkcje, klikamy to i tutaj mamy mapa strony XML, klikamy ten znaczek zapytania i tutaj mamy zobacz mapę strony XML. Klikamy w ten link i ten właśnie link wystarczy wkleić, kopiuj wklej do panelu Google Search Console. W następnym kroku pokażę Ci, jak właśnie wtyczką SEO Yoast optymalizować strony Twoich produktów, Twoje zakładki oraz wpisy na Twoim blogu, w Twoim sklepie internetowym. Te trzy rzeczy z pozoru różne, czyli zakładka produktu, zakładka w sklepie i zakładka wpis na blogu, optymalizujemy w identyczny sposób właśnie tą wtyczką SEO Yoast. Zaczniemy sobie od produktu i tak wejdziemy sobie produkty, wszystkie produkty i pokażę Ci na przykładzie jednego produktu właśnie, jak to zoptymalizować. Mamy tutaj właśnie te spodnie, które dodaliśmy. Klikamy edytuj i tutaj jeśli chodzi o Jeśli chodzi o edycję tego produktu, zjeżdżamy sobie niżej i mamy taki właśnie tutaj taką sekcję analiza SEO. I na tej analizie SEO mamy właśnie, tak jak mówiłem, dość wizualnie pokazane na czerwono to, co jest złe, jeśli chodzi o SEO na stronie naszego produktu oraz to, co jest na stronie naszego produktu dobre, tak? Będziemy optymalizować tę stronę tego produktu pod właśnie frazę po prostu spodnie, powiedzmy spodnie męskie, shorty. Dajmy na to, będzie tak się nazywał ten produkt. I tak, to jest właśnie nazwa naszego produktu i ważne, aby w nazwie tego produktu była właśnie ta nazwa, ten tytuł zawierał frazy kluczowe, czyli jeśli jest to torba na laptopa, to warto właśnie na przykład nazwać torba na laptopa damska 15 cali. Następnie kopiujemy sobie ten tytuł i tutaj mamy bezpośredni odnośnik, czyli link do naszego produktu. I nie może on wyglądać właśnie w ten sposób, że są tutaj tylko spodnie. Warto, aby w tym bezpośrednim odnośniku również te frazy kluczowe były. Kiedyś to miało dla Google większe znaczenie, teraz ma to znaczenie mniejsze, ale warto to zrobić. Czyli mamy tak, mamy frazę kluczową w tytule, mamy w bezpośrednim odnośniku. Tutaj wpiszemy sobie tę naszą frazę kluczową, wpiszemy sobie tutaj spodnie, musimy dać znać w wtyczce SEO, pod jaką frazę będziemy optymalizować stronę tego produktu. I teraz tak, tutaj mamy slug, czyli właśnie ten bezpośredni odnośnik. Wyżej mamy tytuł SEO, w tym tytule SEO również wpiszemy spodnie męskie, shorty, możemy dopisać na lato. I tutaj, jak widzisz, jest taki pasek, który jest czerwony. W momencie, kiedy ja będę ten wpis uzupełniał, to on w pewnym momencie zmieni się na zielony. I ten zielony kolor będzie symbolizował, że długość tego tytułu jest już odpowiednia. Mamy w tytule SEO zawarte tę frazę kluczową, mamy niżej slug, tutaj również zawarliśmy tę frazę, niżej mamy opis. I opis tego tytułu, opis też musi zawierać właśnie tę frazę kluczową, najlepiej właśnie na początku i uzupełnimy sobie ten opis i ten paseczek również w pewnym momencie zmieni się na zielono. Mamy opis produktu, jak widzisz, też na zielono i powoli ta buźka będzie się robiła nam coraz bardziej uśmiechnięta, coraz więcej tych kółeczek zielonych, to co jest dobrze zrobione w naszym sklepie, będzie się tutaj pojawiało. Następnie zoptymalizujemy sobie pod tę frazę spodnie męskie shorty nasz obrazek główny produktu. Tutaj mamy właśnie obrazek produktu, który firmuje nasz produkt, niżej mamy galerię. I tak klikamy sobie w obrazek naszego produktu I tutaj mamy trzy takie opcje, które musimy uzupełnić. Jest to alternatywny tekst, tytuł oraz opis. I ważne, aby właśnie w tym alternatywnym tytule zwłaszcza pojawiła się ta fraza kluczowa, pod którą optymalizujemy dany produkt. To samo w tytule, ja wklejam zawsze w tych trzech miejscach po prostu to samo. Opis można troszkę zrobić dłuższy. Wpisujemy tutaj, ustawiamy obrazek produktu. Przechodzę tutaj do mojej analizy SEO i jak widzisz, pojawił się taki właśnie zielony punkcik, atrybuty alt obrazków, że jest to dobrze zrobione. Dalej mamy, pokażę może stronę naszego produktu i tutaj mamy krótki opis oraz opis długi. I tutaj również musimy zawrzeć frazy kluczowe. Przechodzimy sobie do edycji naszego produktu i tutaj w tym miejscu wpisujemy długi opis, natomiast krótki opis, który powinien składać się z dwóch, trzech zdań, znajduje się tutaj. I tutaj również w tych opisach powinniśmy zawrzeć frazy kluczowe w krótkim opisie oraz w długim opisie. Najlepiej jakbyśmy zawarli je na początku danego opisu. W opisie długim możemy też wyboldować te frazy kluczowe. Jest to znak dla Google, że jest to właśnie tego tyczy się opis, tak? Pamiętajcie, aby ten długi opis zawierał minimum 300 słów. Oczywiście głównym grzechem przy budowie, przy tworzeniu produktów w sklepach jest to, że ludzie nagminnie kopiują opisy po prostu z innych sklepów. Google to widzi i jest problem właśnie z pozycjonowaniem. Także te opisy muszą być długie, ale muszą być przede wszystkim unikalne. I tak, jeśli na przykład tutaj te narzędzia, o których mówiłem, na przykładzie torby na laptopa, znalazły nam te frazy pokrewne, tak, to ważne, aby te frazy pokrewne również znalazły się w opisie danego produktu. Czyli na przykład jeśli jest to torba na laptopa, 15 damska, to ważne, aby w tym opisie również podobne frazy znalazły się, tak? Są to tak zwane frazy LSI. Zapisujemy mój opis i tutaj pewnie już długość tekstu 201 słów nadal jest na czerwono. I jak widzimy, mamy tutaj długość tekstu 335, dobra robota. Zostały nam jeszcze tylko dwa czerwone punkciki do zrobienia, wychodzące odnośniki oraz wewnętrzne odnośniki. Warto zamieszczać właśnie linki do zewnętrznych witryn oraz do stron na naszym blogu, do stron kategorii, do innych zakładek wewnątrz już naszej samej witryny, tak? Jeśli na przykład mamy te spodnie męskie shorty, możemy zalinkować do zewnętrznej witryny, na przykład do Wikipedii, tak? Znajdujemy jakiś na przykład artykuł dotyczący shortów, wejdziemy sobie na Wikipedię. Możemy podeprzeć właśnie jakimś wpisem w Wikipedii, na przykład mamy właśnie tutaj ubranie sportowe, wkleimy sobie ten link i tutaj wstawiamy sobie na przykład słowo ubrania sportowe na lato i te właśnie słowo ubrania sportowe linkujemy do naszego artykułu na Wikipedii. Klikamy zaktualizuj i za chwilę zobaczymy, jak to się przełożyło na te właśnie SEO. I jak widzisz, została nam tylko jedna kropeczka. Wychodzące odnośniki mamy już na zielono. Należy zrobić jeszcze wewnętrzny odnośnik. Wewnętrzny odnośnik, czyli do jakiejś strony w obrębie naszego sklepu. Możemy linkować do innego produktu, do kategorii, do wpisu na blogu. Ważne, aby to było w obrębie naszego sklepu internetowego. Ja tutaj na przykład mogę zalinkować do kategorii właśnie spodni, na przykład zobacz pozostałe nasze spodnie. I słowo nasze spodnie zalinkuję do kategorii. Wchodzimy sobie, zaraz pokażę Ci właśnie, gdzie jest link do tej kategorii. Mamy kategorię, no i mamy spodnie męskie, zobacz. Wklejamy, kopiujemy teraz ten link i tutaj wkleimy, zalinkujemy, klikamy zaktualizuj. I tak przebrnęliśmy przez wszystkie punkciki, jeśli chodzi o optymalizację strony produktu wtyczką SEO Yoast. Tutaj mamy jeszcze po prawej stronie kategorię produktów. Oczywiście należy dane produkty przypisać w odpowiednich kategoriach i na przykład jeśli są to spodnie męskie, shorty, żeby ta kategoria nie była jakaś ogólna, na przykład odzież męska, tylko na przykład kategoria spodnie męskie, tak, aby ta kategoria również zawierała w sobie, w swojej nazwie słowo kluczowe. Dalej mamy tagi produktów. Tagi kiedyś miały większą moc, że tak się tak wyrażę, dla pozycjonowania. Obecnie te znaczenie jest mniejsze, ale warto te słowa kluczowe również wpisywać jako właśnie tagi, czyli na przykład shorty, spodnie na lato. Tutaj możemy wpisać tego bardzo dużo.
Ważne też jest, wejdę na stronę mojego produktu. Tutaj mamy jeszcze tak zwane breadcrumbs, czyli okruszki. Nie wszystkie motywy zapewniają niejako wyświetlanie tych okruszków. Akurat motyw Woostify, na którym pracujemy, pokazuje. Jest to taka nawigacja zarówno dla klienta, gdzie jest, w jakim miejscu na naszej stronie, w naszym sklepie, ale również informacja dla Google, czego dotyczy dana strona produktu. I tak sobie zoptymalizowaliśmy stronę produktu. Tak samo należy zoptymalizować strony kategorii, tak? Wchodzimy sobie tutaj w produkty, w kategorie i wejdę teraz sobie w kategorię spodnie męskie. Klikam edytuj i analogicznie w ten sam sposób, w jaki zoptymalizowałem pod SEO stronę produktu, tutaj również działa wtyczka SEO Yoast i również w ten sam sposób należy zoptymalizować stronę kategorii. I tutaj, co większość sklepów nie robi, jest też opis kategorii. Tutaj również należy napisać opis danej kategorii. Ma to duże znaczenie, tak? Tak, aby właśnie kategoria waszego sklepu również się wyświetlała w wynikach wyszukiwania. Należy ten opis tutaj uzupełnić, tak? Oprócz tego opisu w SEO Yoast krótkiego, należy zadbać też o ten opis długi. W ten sam sposób oczywiście optymalizujemy pod SEO wszystkie zakładki w naszym sklepie, czyli stronę główną, czy też stronę kontakt, tak? Klikając właśnie, pokażę Wam na przykładzie kontaktu, klikamy w przycisk edytuj i klikając w przycisk edytuj, tutaj również będziemy mieli opcję optymalizacji tej zakładki wtyczką SEO Yoast. Dalej, bardzo ważna rzecz, blog, o czym mówiłem. Mamy w naszym sklepie zrobioną właśnie zakładkę blog. Jeśli nie, należy tę zakładkę zrobić, klikając strony, wszystkie strony i dodać właśnie nową zakładkę blog. Gdy tę zakładkę blog już mamy, należy w ustawieniach WordPressa ustawić stronę z wpisami jako właśnie zakładkę blog. Wchodzimy w tym celu w ustawienia oraz czytanie i tutaj ustawiamy, tak, strona z wpisami i wybrać właśnie tę zakładkę blog. Następnie tutaj mamy wpisy, wszystkie wpisy, dodaj nowy i tutaj będziemy dodawać nasze nowe wpisy. One z automatu będą, każdy z automatu nowo stworzony wpis będzie wskakiwał do tej zakładki blogowej, którą sobie ustawiliśmy, tak? Na jaki temat pisać wpisy na tym blogu?
sklepu internetowego, to tak jak mówiłem, tutaj na stronie Answer the Public będziecie mieli mnóstwo inspiracji, na jakie tematy pisać. I oczywiście, tak jak mówiłem, te wszystkie wpisy również optymalizujemy pod daną frazę kluczową, tak? Czyli na przykład jeśli piszemy wpis na naszego bloga, niech to będzie torba na laptopa wzmocniona, piszemy na przykład właśnie na taki temat wpis na naszym blogu, to również optymalizujemy pod SEO Yoast, właśnie pod tę frazę dany wpis. I warto oczywiście, jeśli mamy produkty, do których się dany wpis odnosi, to linkować, tak? Będziecie mieli tak zwane te linki wewnętrzne. We wpisach blogowych warto tych linków wewnętrznych umieścić nawet do 5. Możecie linkować produkty, kategorie, strony w waszym sklepie internetowym. Im więcej będzie tych wpisów w waszym sklepie internetowym, im te opisy produktów, długość tych wpisów na blogu będą dłuższe, tym wartość w oczach Google waszej witryny, waszego sklepu internetowego będzie wyższa i tym on będzie szybciej i wyżej w wyszukiwarce Google się pojawiał.
Mam nadzieję, że materiał, który dla Ciebie dzisiaj przygotowałem, podobał się. Jeśli tak, daj łapkę w górę i już dziś zapraszam Cię na szósty, ostatni odcinek z tej serii Jak zbudować sklep internetowy na WordPress WooCommerce, w którym porozmawiamy sobie na temat marketingu internetowego dotyczącego Twojego sklepu internetowego na WordPress WooCommerce. Pokażę Ci fajne, darmowe narzędzia, które będziesz mógł od razu wdrożyć w swoim sklepie i które na pewno poprawią widoczność i konwersję w Twoim sklepie na WordPress WooCommerce.